Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj takie małe podsumowanie Steama za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Każdy może sobie to zobaczyć u siebie na, na, na Steamie, jakie miał podsumowanie. My akurat sobie test robię to u siebie. Zobacz podsumowanie swojego roku już teraz. Rzuć okiem na twoje najczęściej rozgrywane gry i kamienie milowe na Steam w tym roku, czyli dwa tysiące drugi. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego grudnia, już koniec roku, niedługo Sylwester. No to co, sprawdzamy, nie? To dla nas przyszykowali. Podsumowanie Steam dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Użytkownika BogusGra. No, no to, to sobie sprawdzamy. Zobaczymy, <laughs> co nam tutaj odblokowało. W tym roku udało Ci się zagrać mnóstwo gier i odblokować niemało osiągnięć. Oto kilka Twoich najważniejszych wydarzeń. Lost Ark, no, to jest dziewiętnaście procent. Zobaczmy sobie, bo możemy sobie zobaczyć. No najwięcej Lost Arka grałem w lutym, bo to jest aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent grania w lutym Lost Arka. No to wiadomo, wyszedł Lost Ark, no to trzeba było go grać. Nie, no to się bardzo dużo. W lutym tylko grałem i to było najwięcej. Później jeszcze w marcu, ale to tylko jeden procent. No i już później nie grałem w ogóle. Dalej, podsumowanie. Steam dwa tysiące dwudziestego roku, użytkownik sześćdziesiąt cztery rozegrane gry. Kurde, dużo. Nowe gry trzydzieści osiem, rozegrane dema jeden. No, mogło być lepiej. <laughs> Dalej, Dirt Rally dwa kropka zero, no dwanaście procent czasu rozgrywki. siedemdziesiąt rozegrane sesje. No to dużo. No i to była właśnie liga chyba. To co mieliśmy ligę. No, ogólnie rozegraliśmy dwadzieścia procent w styczniu, trzydzieści dwa procent w lutym, w marcu trzynaście procent, dwanaście procent w kwietniu, trzynaście procent w maju i dziesięć procent w czerwcu. Można coś jeszcze zobaczyć? Nie, myślałem. No. To był Dirt Rally. Szkoda, że tutaj nie można. Nie? Yy, dwieście siedemnaście odblokowane osiągnięcia. dwadzieścia pięć gry.
dwanaście rzadkie osiągnięcia. To też nie mogę sprawdzić, szkoda. No to by było fajnie. <laughs> Następnie dziesięć procent czasu rozgrywki to Euro Truck Simulator dwa. Rozegrane sesje trzydzieści pięć. Zobaczmy. No w styczniu trzydzieści siedem procent. No i dni z rzędu dwa razy. O to kurde, to, to coś tam było. jedenaście procent w lutym. W kwietniu piętnaście procent. Tutaj w marcu, maju jeden procent. dziewięć procent w lipcu. W sierpniu czternaście procent. czternaście procent we wrześniu, a w grudniu już nie ma statystyki, a szkoda. Udało ci się roz-, wziąć po Europie świeże bułki, wędliny i tak dalej bez wychodzenia z domu. Dobre kurde powiedzenie. Dobra, ale lecimy dalej. pięćdziesiąt osiem procent rozegrane z użyciem klawiatury i myszy. czterdzieści dwa procent z użyciem kontrolera. O kurde. No więcej grałem na klawiaturze i myszy, ale też... Yy, też był kontroler, nie? Też był kontroler. Kontroler. Dobra, w porównaniu do innych. Zobacz, jak, jak twój rok ma się do reszty społeczności Steam. Yy, odblokowano osiągnięcia dwieście siedemnaście, średnia na Steamie dwadzieścia jeden. No to chyba dużo to jest, nie wiem. Rozegrane gry sześćdziesiąt cztery, średnia na Steamie pięć. No. <clears throat> Nie wiem. Twoja najdłuższa seria dwadzieścia siedem dni. Średnia na Steam dziewięć. dwadzieścia siedem dni? Twoja najdłuższa seria? O kurde. A jestem ciekaw. Eee, nowe tytuły. trzydzieści siedem procent procent rozegranych przez ciebie gier, które stanowi nowe tytuły, tytuły gry wydane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. trzydzieści siedem procent. siedemnaście procent gier rozegranych przez przy-, yy, przeciętnego użytkownika Steam, które zostały wydane w dwudziestym drugim roku. Poczekaj. Yy, siedemnaście procent? <laughs> To jest średnia. Aha, a ja trzydzieści siedem, tak? O kurde. To chyba dużo. To jest przeciętnego użytkownika. Aha, przeci-, no. Które by zostały wydane. No to trzydzieści siedem procent aż. No to dużo. Ostatnio ulubione pięćdziesiąt dwa procent. To jest procent rozegranych przez siebie gier, które zostały wydane w ciągu ostatnich od jednego do siedmiu lat, tak? Tak jak jakoś mi się wydaje. No tutaj jest więcej. Procent gier rozegranych przez przeciętnego użytkownika Steam, który został wydany w ciągu ostatnich jeden do siedmiu lat, to jest sześćdziesiąt cztery procent. Ja mam pięćdziesiąt dwa. No to, to też nie jest mało, bo to jest, mi się wydaje, że dużo.
Klasyczne gry. jedenaście procent tylko yy, przez siebie gier, które zostały wydane przed przynajmniej osiem lat temu. jedenaście procent. Nie wiem, co ja tam <laughs> rozgrywałem klasyczne, ale coś tam chyba rozgrywałem. No, dziewiętnaście procent to jest przeciętnego użytkownika. No to wiadomo. Dobra. Jaki jest twój... Dobra, <laughs> lecimy dalej. Jak jesteś tym, w co grasz? Ten wykres rada radarowy pokazuje rodzaj gier, w których spędziłeś najwięcej czasu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No to M M O R P G najwięcej. No później destrukcja. Nie wiem, co to jest destrukcja. Piłka nożna. O kurde, piłka nożna. A FIFA chyba grałem. Chyba FIFA grałem. Lego. No Lego to tak. Koty to nie wiem, co to jest. I muzyczne, nie wiem. No muzyczne, no to. W liczbach. Subskrypcje przedmiotów warsztatu osiem, nowi dodani znajomi jeden, podarowane gry jeden, zdobyte oznaki jeden. No, <laughs> to czyli marnie, marnie. Ale ja się tym nie przejmuję. To jest moje konto Steam. Akurat chcę wam pokazać, jakie te. Przynajmniej przyjrzyjmy się twoim głównym, głównym grom. O, kurde. Dobra. No to Lost Ark, no to wiadomo, już przy, przychodzi ten. Są osiągnięcia trzydzieści siedem. Dalej. Dirt Rally, no dwa kropka zero. To dwanaście procent. Euro Truck Simulator dwa, dziesięć procent. Uncharted, kolekcja Dziedzictwo Złodziei. O, no ja nie wiedziałem, że się to wejdzie. siedem procent tylko. I najwięcej w październiku, no w listopadzie i w grudniu. Yy, dalej. No, dziewiętnaście osiągnięć. Dying Light dwa. Stay Human siedem procent. Przy tym odblokowano tylko piętnaście osiągnięć. Dobra, i to mamy czas rozgrywki w danym miesiącu. No to przechodzimy. <laughs> Nie wiem, czy to najważniejsze, czy nie. No dobra. W styczniu. Yy, w styczniu mamy tak. Euro Truck, no Dirt Rally i oraz różne gry, czyli Assetto Corsa widzę, tak? Tak. I inne. Assetto Corsa Rocket League, Russian Fishing, Assetto Corsa Competizione, Train Sim World dwa, Om-, Omikron, Coronavirus, Battleground User i jeszcze jedno, ale to tam nie wiem. Yy, w lutym najwięcej, no to jest yy, Dying Light dwa, Euro Truck, Dirt Rally, Lost Ark i jeszcze jedna in, i w innych grach jeszcze jeden procent.
FIFA dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć procent, no, w marcu dziewięć procent Daylight dwa, dwadzieścia pięć procent Dirt Rally, trzy procent Lost Arka, siedemnaście procent w innych grach. Eee, Kwiecień. World War trzy trzydzieści osiem procent, Daylight dwa osiemnaście procent, czternaście procent Euro Truck Simulator dwa, czternaście procent Dirt Rally dwa i siedemnaście procent w innych grach. To był kwiecień. W maju, no w maju widzimy Dirt Rally dwadzieścia osiem procent, no i tutaj mamy i siedemdziesiąt dwa procent w innych grach. Nie będę mówił jakich, to, to, to możecie sobie zapauzować. dwanaście procent FIFA, dwadzieścia dziewięć procent Dirt Rally, no i pięćdziesiąt dziewięć procent w innych grach. Jak widzimy, mamy inne gry. W lipcu chyba najmniej, piętnaście procent FIFA, trzydzieści procent Euro Truck. I tutaj mamy pięćdziesiąt pięć procent w innych grach. Jak widzimy, troszkę tego jest rozegranych. Eee, no tutaj mamy to całość, to dziesięć procent FIFA, piętnaście procent Lego Gwiezdne Wojny, trzydzieści dziewięć procent Euro Truck, trzydzieści sześć procent w innych grach, czyli Tekken, tam był The Bus, Mortal Kombat, W R C dziesięć, Championship, F jeden Manager dwadzieścia dwa, to był sierpień. W wrześniu, we wrześniu dwadzieścia dwa procent Gwiezdne Wojny, dwadzieścia procent Euro Truck Simulator, pięćdziesiąt dziewięć procent w innych grach, City Driver, Call of Juarez, World War trzy, Drug Dealer Simulator, Hot Wheels i jeszcze cztery gry inne. W październiku dwadzieścia pięć procent Lego Gwiezdne Wojny, Saga, dwadzieścia cztery procent Uncharted, Dziedzictwo, pięćdziesiąt jeden procent w innych grach. Listopad, no tam tutaj przynosi się pięćdziesiąt siedem procent Uncharted, no to wiadomo. czterdzieści trzy procent w innych grach, tu już też V R-ki pochodziły. No i grudzień mamy najmniej, czyli trzydzieści jeden procent Uncharted i sześćdziesiąt dziewięć procent w innych grach, czyli The Bus, The Callisto Protocol, Trail Out, Dakar i Rev to Vertex Demo. No to tak się czas rozgrywki przekłania. czterdzieści dwa procent twojego czasu rozgrywki miało miejsce z użyciem kontrolera. dwadzieścia dwie gry, sto trzydzieści sześć sesji. Najwięcej czasu minęło ci na graniu w te gry z użyciem kontrolera. Dirt Rally, Uncharted, Star Wars, FIFA i <laughs> Dakar. Lecimy dalej. Twoja najdłuższa, najdłuższa dzienna seria dwadzieścia siedem.
Poniedziałek od siódmego lutego do szóstego marca. Aha! W tym czasie sześć różnych grom udało się przykuć twojej uwagi. Aha, to czyli grałem non-stop na Steamie, czyli w dzień w dzień. Na to wychodzi. W dzień w dzień odpalałem yy, Steama i grałem w dzień w dzień po prostu na Steamie. No to wychodzi. Czyli Euro Truck, Daylight, Dirt Rally, Resident Evil Village, FIFA i Lost Ark. Lecimy dalej. Yy, przeglądaj gry rozegrane przez ciebie w tym roku. Nie wiem, kto to tłumaczył, ale ten. Dobra, to mamy tak. Lost Ark. To ja grałem w tym roku, nie? Na Steamie. Lost Ark, Dirt Rally, Euro Truck, Uncharted, Dying Light, Star Wars, yy, FIFA, W W trzy, Dakar, Rocket League, Assetto Corsa Competizione, Train Sim World dwa, The Quarry, Trail Out, mm, F jeden Manager dwadzieścia dwa, Stray, Seven Days to Die, Fuser, Callisto Protocol, Command and Conquer, Village, Resident Evil, Hot Wheels, yy, tu nie wiem, co to jest, chyba nic. Fishing, Russian Fishing, Investment Survival, Store, yy, Sports V R, W R C dziesięć, Arma for, Reforger, Duna, Pacific. No, ja nie będę tego czytał wszystkiego, ale na razie to jest, no, niektóre gry, no wiadomo, pograne chyba dwadzieścia czy trzydzieści minut. Tak można powiedzieć. O, nawet grałem ten, futbol. O kurde. No, dużo tego jest nawet. No, ja mam tak powoli. Znaczy dużo, no dużo nie. No i to tak, BogusGra, dziękujemy Ci za bycie częścią społeczności Steam w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nie zapomnij udostępnić swojego podsumowania znajomym. Kilku z Twoich znajomych udostępniło swoje podsumowanie rocznie. Najczęściej zadawane pytania. I to wszystko. Dobra, ja to sobie udostępnię. Publiczne. Publiczne. Publiczne, dobra. A, bo to... Dobra. No to tak wychodzi. Ogólnie na Steamie rozegrałem sześćdziesiąt coś gier. Yy, najwięcej kupywanych gier to miałem no, no sześćdziesiąt cztery gry. Yy, trzydzieści siedem procent najwięcej kupionych. No, sześćdziesiąt cztery gry rozegrane w tym roku na Steamie. A gdzie jeszcze konsola, te inne rzeczy, to lepiej nie pytać. Czy to jest mało? Czy to jest dużo? Dla mnie to jest akurat. Nieźle. No i co? No i to by było na tyle. Możecie się pochwalić swoimi wydarzeniami pod komentarzem. A ja się będę... Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Hejo, papa.